Cieszy mię ten rym, Polak mądr po szkodzie, lecz jeśli prawda i z tego nas zbodzie, nową przypowieść Polak sobie kupi, że i przed szkodą, i po szkodzie głupi. Niewiasta wszystkiego złego świata jest przyczyną. Nauka skarbem drogim, tak bogatym jak ubogim, i bogactwa często giną, lecz nauki nie przeminą. Miło szaleć, kiedy czas po temu. Nie rzekł jako żyw żaden większej prawdy z wieka, jako kto nazwał Bożem igrzyskiem człowieka. O nierządne królestwo i zginienia bliskie, gdzie ani prawa ważą, ani sprawiedliwość ma miejsca, ale wszystko złotem kupić trzeba. Próżno uciec, próżno się przed miłością schronić, bo jako lotny nie ma pieszego dogonić. Upitym lepiej leżeć niż zabitym. Znał kto kiedy poetę trzeźwego, nie uczyni taki nic dobrego. Żona uczciwa ozdoba mężowi i najpierwsza podpora domowi. Jeśli nie grzeszysz, jako mi powiadasz, czego się, miła, tak często spowiadasz? Nic po cierniu, kiedy róża spadnie. A mnie ubóstwo dlatego wydaje się godnym pochwały, że nie grozi mu złodziej ani okrutny wróg. O Boże na wielkim niebie, drogo to widzę u Ciebie dać młodość i baczenie zaraz. Jedno płacić drugiem trzeba, to dobre, a tego żal stracić. Trzeźwość a miara to są najważniejsze stróże zdrowia naszego. Gdzie się myśli nie zgodzą, tam przyjaźń dziurawa. A jeśli komu droga otwarta do nieba, tym, co służą ojczyźnie.
Powstań, Panie, a broń mię w mej niewinności. Żaden mój nieprzyjaciel twojej srogości nigdy wytrzymać nie mógł. Biłeś je w gęby, a oni w krwawym piasku zbierali zęby. Fraszki to wszystko, cokolwiek myślemy. Fraszki to wszystko, cokolwiek czyniemy. Nie masz na świecie żadnej pewnej rzeczy. Próżno tu człowiek ma co mieć na pieczy. Ty nie miej za stracone, co może być wrócone. Biedna starości, wszyscy cię żądamy, a kiedy przyjdziesz, to zaś narzekamy. Kto tak mądry, że zgadnie, co mu jutro przypadnie?